Cześć, z tej strony Marcin. Już jakiś czas temu kupiliśmy trialowego Fantica, Fantic Trial 200 model FM350. Co ciekawe, pojemność tego motocykla to 157 cm3. Motocykl w chwili zakupu nie był na chodzie, wał korbowy się blokował. Od poprzedniego właściciela dowiedzieliśmy się, że cylinder był tulejowany. Po tym tulejowaniu już motocykl nie chodził tak dobrze jak wcześniej, a przy próbie korygowania tego naprawy niestety właśnie tuleja się uszczerbiła. Już u nas przy rozbiórce silnika okazało się, że tuleja jest mocno uszczerbiona, wał korbowy również jest uszkodzony. No i poszukaliśmy oryginalnego cylindra, czy jest dostępny, jak to wygląda. Okazało się, że jeśli chodzi o oryginalny cylinder, no to jest to praktycznie rzecz bardzo ciężka do zdobycia, a również droga. Oryginalnie tam była powłoka nikasylowa w tym cylindrze. Do tego tłoki oryginalne są dostępne, natomiast ich cena jest naprawdę powalająca. No i z tych przyczyn postanowiliśmy pójść podobną drogą jak poprzedni właściciel, czyli ponownie zatulejować ten cylinder, no i dostosować go do innego tłoka. Jeśli chodzi o tłoka, wybór padł na tłoka z SHL-ki produkowanego przez Aliena. Z racji, że zastosowaliśmy krótszy korbowód niż oryginalny, po prostu taki udało nam się dostać, musieliśmy przeliczyć czasy otwarcia i zamknięcia okien, tak żeby to wszystko było dobrze. No i podjął się tego Karol i tutaj oddaję jemu głos.
Tutaj pojawiła się kwestia czasów rozrządu, czyli czasów, kiedy dane okno w cylindrze jest otwarte, przez jaką część obrotu wału korbowego dane okno ma być otwarte i jak to skorygować
Do innego korbowodu, czy też skoku tłoka.
do tych innych wymiarów. Tutaj może pokażę, o co chodzi z tymi czasami i jak można byłoby to wyznaczyć, mając powiedzmy oryginalny cylinder i znając wysokości, czyli ile od góry cylindra, dajmy na to, dany kanał się otwiera, kiedy się zamyka, można byłoby pokusić się o wyliczenie tego. I teraz jak można byłoby to wyliczyć? Otóż mamy wał korbowy, tutaj mamy środek obrotu wału korbowego, no i mamy punkt mocowania dolny sworznia korbowodu. No i tutaj mamy tak, ten korbowód, on jest połączony ze sworzniem tłokowym. I co my możemy zrobić? Tutaj tą odległość znamy. Możemy wyznaczyć sobie tutaj linię, tutaj linię.
No i co mamy? Mamy jakiś kąt alfa. Ten kąt alfa jest kątem obrotu wału korbowego od pozycji, kiedy korbowód jest u samej góry. No i tutaj mamy znaną odległość, bo powiedzmy jest to nasze jakieś wykorbienie W, które jest równe połowie skoku tłoka, czyli jest to skok przez 2. No i co jeszcze więcej? Tutaj mamy jakąś długość L. Jest to długość korbowodu. Długość. I przez to, że mamy te dwie wartości i posiadając kąt alfa, można byłoby się pokusić o wyznaczenie tej odległości. Jaką wartość będzie miała ta odległość? Ta odległość będzie to nasze L1, będzie równa tej odległości i tej odległości. Tutaj będzie nasze, powiedzmy, L2 i L3. No i teraz tak, L2, tutaj zobaczymy, po co mogą się przydać funkcje trygonometryczne. L2 do W jest to cosinus alfa. Stąd W, czy tam L2 jest równe W razy cosinus alfa. Więc tą odległość L2 mamy, bo znając odległość W, która jest stała dla tego wału i kąt obrotu, mamy odległość L2. Teraz odległość L3. No i odległość L3 można byłoby na przykład policzyć z Pitagorasa. A z Pitagorasa wiemy, że suma długości przyprostokątnych jest równa długości przeciwprostokątnej w kwadratach. Oczywiście mówiąc, czyli mamy, że L3 do kwadratu plus ta odległość, a ta odległość tutaj już w skrócie sobie zapiszę, że jest to W razy sinus alfa, gdyż stosunek tej odległości do W jest sinusem alfa, więc pomnożone przez W daje nam ten zapis i jest to to do kwadratu.
Jest równe długości korbowodu, czyli L do kwadratu. Stąd L3 możemy sobie wyliczyć, że wynosi L3 jest równe pierwiastkowi z L kwadrat odjąć W kwadrat sinus kwadrat alfa. No i de facto z tego wszystkiego możemy już poznać L1, którego szukaliśmy, czyli L1, które wynosi L2 dodać L3. Tutaj zapiszę sobie to w ten sposób, że jest to W cosinus alfa dodać pierwiastek z L kwadrat odjąć W kwadrat sinus kwadrat alfa. No i jaką my mamy teraz zależność? Mamy zależność kąta obrotu wału korbowego od odległości L1, tylko że no, odległość L1 jest stosunkowo może problematyczna do zmierzenia, ale co my wiemy? Wiemy, że maksymalna ta odległość L1 jest wtedy, kiedy tłok znajduje się w górnym martwym punkcie i maksymalna ta odległość L1 wynosi wtedy L dodać W. Jest to odległość maksymalna. No i teraz można przez to poznać różnicę tej odległości. Wiadomo, L dodać W jest to odległość maksymalna, czyli wtedy, kiedy tłok znajduje się w górnym martwym punkcie i ten górny martwy punkt możemy sobie zmierzyć na silniku, nawet suwmiarką, przykładając do gładzi cylindra, gdy tłok jest na górze. Patrzymy, jaka jest odległość, czy on się nam równa z górą cylindra, czy jest troszkę niżej, czy wyżej. I jest to ten punkt. I teraz od tego punktu możemy sobie suwmiarką zmierzyć, jaka jest odległość do miejsca, w którym na przykład zaczyna otwierać się kanał wydechowy. Czyli będzie to ta nasza różnica L1 max odjąć L1. I będzie to ta odległość od górnego martwego punktu tłoka do miejsca, w którym kanał zaczyna się otwierać, bo tutaj rozpatrzamy może to pod względem sworznia tłokowego, no ale wiadomo, że sworzeń tłokowy wykonuje identyczny ruch jak denko tłoka, jak płaszcz tłoka, no cały tłok jest jednością, więc tutaj tak to będzie wyglądało. Więc ta odległość delta L, o którą zostanie przesunięty tłok od góry, wyniesie maksymalne wychylenie, czyli L plus W, odjąć odległość L1, czyli odjąć W cosinus alfa, odjąć pierwiastek z L kwadrat, odjąć W kwadrat sinus kwadrat alfa. I tak to wygląda. Tutaj mamy to nasze delta L, czyli przesunięcie tłoka od górnego martwego punktu do punktu, który nas interesuje i powiązanie tego z kątem alfa, a więc kątem obrotu wału korbowego, który następuje przy danym interesującym nas punkcie. Mając ten punkt, na przykład mając kąt obrotu przypadający na początek otwarcia kanału wydechowego, wiemy, że kanał wydechowy będzie otwarty do miejsca, w którym tłok wykonuje zwrot dolny i analogicznie do tego samego miejsca, które mierzyliśmy wcześniej, czyli do tej samej odległości delta L przy ruchu powrotnym. A więc co można stwierdzić? Na przykład jeżeli wyszło nam, że dla odległości naszej delta L kąt początku otwarcia okna wydechowego wynosi na przykład powiedzmy 90 stopni, czy tam 100 stopni, nawet więcej, dajmy na to takie jakieś realne wartości, żeby tu nam później powychodziły. Powiedzmy, że będzie to jakieś 100 stopni. No i dla tych 100 stopni otwarcie wydechu będzie następowało przez kolejne 80 stopni w dół, czyli aż wał wykona 180 stopni obrotu i następnie jak wał będzie wracał, znowu przez to 80 stopni ruchu w górę.
Czyli de facto otwarcie kanału wydechowego będzie następowało tutaj na przykład przez 180, 160 stopni, no bo 80 dodać 80, no to jest 160 stopni obrotu wału korbowego. Czyli czas otwarcia okna wydechowego jest tutaj 160 stopni. Podobnie możemy to wyliczyć, jeżeli chodzi o kanały płuczące. Natomiast jeżeli chodzi o kanał ssący, będzie tutaj troszkę inaczej. Na łatwiej to znowu włożyć sobie tłoka, zobaczyć, kiedy ten kanał ssący jest całkowicie zamknięty. Będzie to nasze jakieś delta L. No i załóżmy, że to delta L wynosi 60 stopni, czy tam 70 stopni. No i teraz dla tych 70 stopni, co my wiemy, że kąt obrotu wału korbowego od górnego martwego punktu do miejsca, kiedy kanał jest całkowicie zamknięty, czyli de facto kanał w górnym punkcie jest otwarty tłoka, natomiast tutaj do miejsca, w którym jest on zamknięty, wyniesie 70 stopni. Czyli co? No tutaj inaczej troszkę, no bo ten kąt, który nam wyszedł, dajmy na to te 70 stopni, mnożymy po prostu przez 2 i mamy, dajmy na to 140 stopni, które odpowiada kątowi otwarcia skrzyni korbowej, czyli kątowi otwarcia ssania. Tutaj jeżeli chodzi o ten wzór, możemy sobie jeszcze łatwo sprawdzić, czy dobrze zostało to na przykład wklepane w kalkulator. Można sobie wpisać na przykład dla 180 stopni i zobaczyć, czy to delta L w przypadku 180 stopni wynosi tyle, ile powinno, czyli jest równe skokowi tłoka. Gdyż dla 180 stopni będziemy mieli dolny martwy punkt, więc delta L powinno wynieść, dajmy na to tak jak w WS 175, 59,5. No i jeżeli chodzi o te wartości, no na przykład tak jak w WSC 175, no to L, czyli długość korbowodu, wiadomo, jest to mierzone od środka do środka otworu, czyli tu mamy 125 w WSC 175, 125 mm. W, tak zwane wykorbienie, tutaj będzie połową skoku, czyli dla WSK 175 jest to 59,5 przez 2, czyli 29,75.
Tutaj mamy tłok i widzimy, tłok schodzi w dół i w pewnym momencie otwiera nam kanał wydechowy. Możemy sobie zmierzyć, w którym miejscu następuje to otwarcie. Podobnie jeżeli chodzi o kanały. No i jak widzimy tutaj tłok idąc na dół od swojego górnego punktu, w którym jest maksymalnie, schodzi, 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 schodzi i następuje w pewnym momencie otwarcie kanału płuczącego. Można sobie zmierzyć, kiedy to następuje. Podobnie jeżeli chodzi o kanał
Wydechowy. Tutaj widzimy, mamy górny martwy punkt tłoka, powiedzmy, no i widzimy, kiedy kanał ssący zostaje zamknięty.
Tutaj widzimy schematyczne przedstawienie ruchu posuwisto-zwrotnego tłoka i powiązania go z ruchem obrotowym wału korbowego. I do tego mamy opisane długości, które są użyte we wzorze. Delta L to jest odległość, jaką przesuwa się interesująca nas krawędź tłoka przy obrocie wału o kąt alfa od górnego martwego punktu. Alfa to jest kąt, o jaki obrócił się wał korbowy od górnego martwego punktu. Tu jest właśnie istotne to, że pomiary kąta i długości delta L zaczynamy od górnego martwego punktu. W to jest wykorbienie wału korbowego równe połowie skoku tłoka. A L to jest odległość między środkami otworów korbowodu, czyli w zasadzie taka długość korbowodu. Aby przenieść charakterystykę silnika z jednego do drugiego o nieco innych parametrach, najłatwiej posłużyć się wielkościami kątowymi otwarcia poszczególnych kanałów. Otwarcie kanału wydechowego następuje od momentu, w którym tłok znajduje się w położeniu delta L od góry, od górnego martwego punktu do miejsca, w którym znajduje się w dolnym martwym punkcie. Dlatego jeśli chodzi o wyrażenie to w stopniach, następuje od delta alfa wydechu do 180 stopni. Czyli w zasadzie kąt, przez który jest otwarte to okienko, to jest 180 odjąć delta alfa wydechu, z tym, że tłok wykonuje ruch góra-dół, więc trzeba tą wartość pomnożyć przez 2, bo przy 180 stopniach jest pełne otwarcie, natomiast później jeśli tłok wraca do położenia delta L, wówczas następuje dopiero zamknięcie. Tak samo jest z kątem otwarcia kanałów płuczących. Natomiast jeśli chodzi o kąt otwarcia kanału ssącego, przy silniku oczywiście tutaj bez membrany, kąt ssania to jest po prostu pomnożony przez 2 delta alfa ssania. No tutaj, ponieważ pełne otwarcie kanału ssącego następuje, kiedy tłok jest w górnym martwym punkcie, natomiast jego zamknięcie, kiedy tłok zejdzie o delta alfa ssania. Tutaj widzimy już przepisany na czysto wzór na delta L, w zależności od kąta alfa i poszczególnych wartości danego silnika. Tutaj chwilę jakieś przekształcenia, no i otrzymujemy wzór na kąt delta alfa. Delta alfa podstawiamy do poszczególnych zależności i otrzymujemy kąta otwarcia poszczególnych okien.
Przy zmianie położenia okien w tulei cylindrowej może się zdarzyć tak, jak tutaj widzimy na obrazku. Tu mamy akurat kanał dolotowy w cylindrze właśnie tego Fantika. No i występuje próg między tuleją cylindrową, oknami w tulei, a kanałem. To akurat jest jeszcze przed finalnym rozpiłowaniem tego kanału w tulei cylindrowej. Natomiast ten próg dobrze jest czymś wypełnić. My akurat zrobiliśmy to żywicą epoksydową Epidian 6 z utwardzaczem Z1. No, taki zestaw jest paliwoodporny, a w dodatku jest dość gęsty, także dobrze się tym wypełnia. Do tego dołożyliśmy sproszkowane aluminium, to po prostu ze szlifowania aluminium taki drobny proszek. Zostało to wymieszane, no i tym zostało wypełnione, ale uprzednio jeszcze zostały wywiercone w odlewie cylindra od spodu dwa otworki nagwintowane, w to wkręcone śrubki, także przechodziły aż do kanału. No i one zostały również zalane tą żywicą. Także w ten sposób zostało to zabezpieczone praktycznie całkowicie przed możliwością wypadnięcia i wpadnięcia pod cylinder. Później zostało to obrobione, wyszlifowane. No i tak to u nas wyglądało. Tutaj widzimy wypełnienie kanału ssącego żywicą i zakotwienie tego śrubami. Akurat tu zdjęcia pochodzą z innego cylindra, natomiast zrobione to było analogicznie, dlatego je pokazujemy. No i tutaj na zdjęciu zostały zaznaczone śruby, tak aby je łatwiej było dostrzec. Za pomiar kąta ssania w oryginalnym silniku chcieliśmy bardzo podziękować panu Krzysztofowi Paluchowi. W silniku dwusuwowym poza czasami rozrządu istotny jest również stopień sprężania i kształt komory spalania. Z racji, że nasza komora była sfatygowana, zaspawaliśmy ją i odtworzyliśmy w sposób taki, aby upodobnić ją troszkę do współczesnych trialówek i wyfrezowaliśmy na CNC.
I tutaj pokażę, jak wygląda otrzymana komora spalania. Jak widać, jest ona delikatnie podniesiona, aby uzyskać odpowiedni stopień sprężania. Zobaczymy, jak to wszystko będzie działać.
Silniczek jest już poskładany w ramie. Zrobiliśmy już pewne próby na tym motocyklu. Motorek wygląda jak widać, także wizualnie nie staraliśmy się go jakoś upiększać. Jest on zmęczony powiedzmy 40-letnią jazdą, bo jest to prawdopodobnie rocznik 80 motocykla. Tam ewentualnie jakieś elementy zostały wymienione, natomiast mechanicznie staraliśmy się go zrobić tak, żeby nadawał się do jazdy, tak żeby go po prostu nie było szkoda <laughs> dla naszych potrzeb, bo trialowcami jakimiś świetnymi nie jesteśmy. Dopiero zaczynamy naszą przygodę z tym, a więc tak, aby nie było szkoda,
Jak się wywrócimy, jak coś się obedrze. Dlatego motor został w tej postaci. Tutaj pokażemy, jak się silniczek sprawuje. Także jak widać, motorek pracuje bardzo przyjemnie. Jest to pojemność 160 cm, także mniejszy niż WSK 175. A tak jak widać, takie pyrkanie delikatne na drugim biegu elegancko daje radę. Dzięki za uwagę, a ja wracam do jazdy.